Zakończone żniwa ciężkie były w tym roku, bo upał doskwierał bardzo. Pomimo że brak wilgoci w ziemi dokuczał zbożom, plony mamy niemałe. Z podziękowaniem i zadowoleniem, z wieńcami dożynkowymi objechaliśmy całą wioskę, aby wszyscy mogli się cieszyć i weselić razem <clears throat> z nami. Wesoło świętować. Przed objazdem po wiosce wieńce i dary naszych pól zanieśliśmy do kościoła, by tam podziękować Bogu za otrzymane plony. Teraz tą oto piosenką dziękujemy Matce Boskiej Zielnej za otrzymane łaski.
Ten wieniec sprzątajcie tam do kąta, a wy, dziewczyny, posiadajcie się tu na ławkach. Teraz będę się zabierać do pieczenia chleba, bo się was tu tyle naszło, żebym chciała wszystkich poczęstować zbożem tego, te, chlebem z tegorocznego zboża. Chcecie, żebym wam chleb upiekła? To ja wam upiekę.
Ojciec, tu jest, tu jest miarka zboże, to idźcie z Kaśką wsyrnić w żarna. Tu mam takie ciasto z poprzedniego pieczenia. To ja tego rozkrzyję i będę robić podmłodę. Teraz wleję wody, trochę mąki i będzie podmłoda. Podmłoda już zrobiono. Dziewczyny, umiecie jakie przysłowia o chlebie? To powiedzcie głośno i do mikrofonu.
Nie obiecuj gwiazdki z nieba temu, komu chce się chleba.
Chleb czystą pracą zdobyty jest zawsze smaczny i syty.
Jaki chleb, taka skórka. Jaka matka, taka córka.
Ten chleb Boży niech się mnoży.
Bądź dobry jak chleb.
Gdy kramka chleba spadnie, podnieś i ucałuj ładnie.
Chleb świętej Agaty od ognia strzeże chaty.
Kto ma chleb, ma wszystko.
Dlaczego niejednemu brakuje chleba? Bo ciągle czeka na mannę z nieba.
Głodnemu chleb na myśli.
Kto dobrze orze, ma chleb w komorze.
Z tej mąki chleba nie będzie.
On to nie z jednego pieca chleb jadł.
Kawałek chleba nie spadnie z nieba.
Przysłowie to pod polskim zrodziło się niebem. Kto ciebie kamieniem, ty jego chlebem.
Teraz dam podmłodę i będę robić roszczy. Kaśka, daj mi tu mąki. Wiejcie do Kaśka, bo se kościelną suknię skali.
Ale ślicznie zmyli, nie ma nic na przetachu. O. Taśka przykryj prześcieradłem i chustką, żeby wnet skisło. A chustka jest w kumorze.
Chcemy wszystkim mieszkańcom Krościenka powiedzieć, że w połowie ubiegłego wieku przebywał na naszym krościeńskim dworze znany poeta Wincenty Pol. Zauroczył go bardzo młyn wodny, który znajdował się przy stawie. Dawniej był tu bardzo miły zakątek, który dał poecie okazję do napisania wierszyka. Wierszyk ten trafił potem do elementarza szkolnego, a ułożona do jego słów piosenka była śpiewana przez dzieci z całej Polski. Zaśpiewajmy tę piosenkę.
Tam pod lasem Dębina, przy dębinie dolina, przy dolinie staweczek, przy staweczku młyneczek, przy dolinie staweczek, przy staweczku młyneczek, a młyneczku na koło pada woda wesoło, coś tam stuka i miele, pewnie mąki da wiele, coś tam stuka i miele, pewnie mąki da wiele. A tej mąki wieluśkiej będzie chlebus pulchniutki, a za ten chleb, mój Boże, serca dzięki Ci złożę. A za ten chleb, mój Boże, serca dzięki Ci złożę.
O, już rozczyn urósł, trzeba miesić ciasto. Najpierwsza posłania. A teraz dom czernuszki, bo ja lubię czernuszkę, niektóre lubią kminę. A ja
Ja matka tego chleba ja nie będę.
będziesz, bo będzie dobry.
Pracy rolnika błogosław Boże, siły mu dodaj, gdy pot się orze. I podplon przyszły, ziarno gdy sieje, wlej weń wiarę, wlej nadzieję. Pozwól mu trudy zwalczać zwycięsko, zasiane ziarno uchroń przed klęską. I gdy zagrzeje słonko ku wiośnie, niechaj bujną runią ziarno wyrośnie.
Chleb pieką na kapuścianych liściach, a ja wam upiekę na potrząsce. Ale gęste ciasto.
Mamusiu, zostało wam ciasta, upieczcie mi kuskrówek.
Upiekę. Bo ciasto będzie na następne pieczywo. Ono się rozkisi, będzie dużo. Teraz wam zaśpiewam, bo już chleb w piecu. Młodo jak żem się wydała, chleba upiec nie umiałam.
Poniedziałek, żeby rozczyniła, a we wtorek zamiesiła.
Mamusia, wyśpiewacie, a tam chleb się może poli.
Nie, nie, taki piękny, rumianieńki, ale będę dobywać. Ale upieczony bo kółko. A ten podśrubek dla, dla dziekana naszego.
A jak, a jak mi się żołądka krzepi?
Nie czepi się, bo wypieczony. A ten podśrubek dla sołtysa. A ten chlebus dla starościny. Niech kroi dużo, nie mało, żeby wszystkim wystarczało.
Postaram się, żeby wystarczyło. Proszę bardzo. Ale na górę to nie dam rady. Proszę. Dzieciaki, dawać radę. Proszę bardzo. Pani Marysiu! Pani Marysiu! Dla mnie! Ty wiesz, dobrze piesek. Biały.